Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś cię obserwuje, nawet gdy byłeś sam? Co jeśli powiem ci, że jest zapomniana wioska w środku lasu, gdzie według starszych bogowie chodzili wśród ludzi? Dziś poznasz tę historię. Ale uważaj, to nie jest jedna z tych mijających legend. To starożytna opowieść, pełna znaków, kar i tajemnic. I pytam cię, czy spałbyś tutaj? Zanim przejdziemy do tej historii, skorzystaj z okazji i zasubskrybuj kanał. Tutaj odkrywamy mity, legendy i opowieści, które czas próbował wymazać, ale które zasługują na to, by je zapamiętać. A jeśli lubisz tego typu treści, aktywuj dzwonek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Teraz zanurzmy się w tym, co pozostało z tej wioski i co tam nadal żyje. Założenie wioski Elysion mówią, że to było po wielka powódź, ten sam, który starzy ludzie kojarzą z gniewem Posejdona, że ocaleni zaczęli wspinać się na górę. Byli to mężczyźni, kobiety i dzieci, pokryci błotem, głodni i z wyglądem kogoś, kto widział rozpadający się świat. Morze pochłonęło pola, domy, zwierzęta i wspomnienia. Pozostał strach i nadzieja, że bogowie nadal nad nimi czuwają. Prowadzony przez Talos, pasterz o spokojnym głosie i oczach, które zdawały się widzieć niewidzialne, grupa znalazła schronienie w dolinie ukrytej wśród gór Tesalii, miejscu tak cichym, że nawet wiatr zdawał się prosić o pozwolenie na przejście. Tam, z jakiegoś powodu, którego nikt nie potrafił wyjaśnić, słońce zdawało się świecić jaśniej. Drzewa rodziły owoce poza sezonem. Strumień przecinał ziemię idealnym łukiem, jakby narysowany ręką. I to Talos powiedział, tutaj, tutaj bogowie wciąż przemawiają. Bardziej sceptyczni śmiali się, ale następnego ranka złote światło, intensywne światło oświetliło polanę. W centrum idealnie gładki kamień, którego nie dotknął żaden człowiek, a na nim symbol lira Apolla wyrzeźbiony tak, jakby był żywy. Śmiech ustał. Ten kamień stał się ołtarzem, a miejsce święte. Nadali tej wsi nazwę Elizja, nazwa, która nawiązywała do mitu Elysium, pól, na których spoczywają czyste dusze. Pomysł był prosty – żyć sprawiedliwie, z dala od chciwości miast, w komunii z bogami, ale przede wszystkim z Apollo, bóg światła, uzdrawiania i proroctw. Ludzie zaczęli budować swoje domy z kamieni wziętych z samej góry, drewna z powalonych drzew i dachów z szerokich liści. Wszystko odbywało się w ciszy i z szacunkiem. Dzieci uczyły się starożytnych hymnów. Kobiety śpiewały pieśni opowiadające o wyczynach olimpijczyków, a mężczyźni dbali o święty ogień, który nigdy nie powinien zgasnąć. W centrum wsi wzniesiono świątynia spojrzenia słonecznego. Skromny, ale piękny budynek. Z białymi kolumnami, posągiem Apolla wyrzeźbionym w surowym marmurze i otworem w dachu, przez który w południe wpadało słońce, oświetlając ołtarz.
Kiedy to się działo, niektórzy mówili, że czuli czyjąś obecność. Inni słyszeli nutę muzyczną, która nie pochodziła z żadnego instrumentu. I właśnie tam, pomiędzy wiarą a przetrwaniem, narodziła się Elysion. Ale jak w każdej historii z bogami, zbyt wielki spokój nigdy nie trwa długo. Świątynia Spojrzenia Słonecznego, Świątynia Spojrzenia Słońca nie była tylko kamienną budowlą, była bijące serce Elysion. Wszystko kręciło się wokół niego. To tam miejscowi zbierali się wczesnym rankiem i o zmierzchu. Nie modlili się tak jak w innych miejscach. Nie prosili o złoto, plony ani wojnę. W Elysion dziękuję za to, że żyje, że ma światło, że nie został zapomniany przez bogów. Architektura była prosta, ale znacząca. Cztery kolumny oznaczały strony świata, a okrągły otwór w dachu pozwalał, aby światło słoneczne padało bezpośrednio na centralny kamień. Ołtarz liry. Gdy słońce osiągnęło dokładny punkt, wydarzyło się coś dziwnego. Światło zdawało się wibrować. Nie migotało jak zwykłe odbicie. Wibrowało, jakby grało nutę. A potem nadeszła najdziwniejsza część. W chwili, gdy światło dotknęło ołtarza, lekka piosenka, niemal niezauważalnie, pojawiło się w powietrzu. Nikt tego nie śpiewał i nikt nie wiedział, skąd to się wzięło, ale wszyscy to słyszeli. Cichy dźwięk, jak harfy dęte przez wiatr. To był znak, że Apollo spojrzał na nich jeszcze raz, z biegiem czasu wyrocznie Elysion. Były to trzy kobiety o jasnych oczach i dziwnej mowie, które mówiły, że urodziły się z błogosławieństwem Boga. Spędzały dni w świątyni, poszcząc, w transie, a czasami pojawiały się z proroctwami spisanymi na liściach figowych lub mówionymi cichym głosem, jakby właśnie obudziły się z głębokiego snu. Te proroctwa nigdy nie były błędne. Jeden z nich przewidział śmierć człowieka przez upadek i spadł z klifu trzy dni później. Inny ogłosił narodziny dziecka ze śladami słońca na oczach, a gdy dziecko się urodziło, jego oczy odbijały światło jak maleńkie lusterka. Sława wyroczni rosła, ale Elysion nigdy nie stało się miastem. Utrzymywali swój pakt milczenia i prostoty. Zbyt częste bycie widzianym oznacza zbytnie uleganie pokusom, powiedział już stary Talos. I to była prawda. Świątynia zaczęła przyciągać podróżników, pielgrzymów, ciekawskich. Wszyscy przybywali zwabieni opowieściami, które wydawały się legendami, ale powtarzały się w zbyt wielu szczegółach, aby można je było po prostu wymyślić. Niektórzy wracali odmienieni, inni w ogóle nie wracali. Ale w Elysion porządek był jasny. Dopóki świątynia miała dostęp do światła, bogowie zaznawali spokoju. Była tylko jedna zasada: nigdy nie zamykaj dachu. Nigdy nie przeszkadzaj słońcu dotykać ołtarza. Nigdy nie przerywaj solargaze. I przez wiele lat, dzień po dniu, światło gasło, aż ktoś spróbował to wymazać. Pakt z bogami.
Z czasem mieszkańcy Elysion zauważyli coś dziwnego. Im bardziej szanowali świątynię i podążali za znakami, tym bardziej rozkwitała wioska. Deszcze nadeszły w samą porę, plony podwoiły się, choroby, które nękały inne wioski, nigdy nie dotknęły ich pól. Dzieci rosły w siłę, zwierzęta się rozmnażały i wszystko wydawało się w równowadze, jakby świat się tam zatrzymał, w sekretnym punkcie pomiędzy tym, co ludzkie i tym, co boskie. Wtedy to starsi, pod przewodnictwem Talosa, który był już bardzo stary, i trzech wyroczni, postanowili sformalizować to, co nazywali pakt z bogami. Na czym w praktyce polegało to porozumienie? Epoka rytuał wykonywany raz w roku, w najdłuższy dzień kalendarza, letnie przesilenie, dzień absolutnego słońca. Tego dnia wszyscy mieszkańcy, od najstarszych do noworodków, zbierali się wokół świątyni, ubrani na biało. O północy, gdy niebo wydawało się nieruchome, a gwiazdy najjaśniejsze, wyrocznie schodziły ze świątyni w transie, niosąc gliniane misy wypełnione mieszanką mleka koziego, miodu i spalonych liści. Te misy umieszczono na ołtarzu. Otwarty dach świątyni otrzymał światło księżyca, a potem o wschodzie słońca złoty promień przeciął wnętrze świątyni niczym boskie ostrze, uderzając prosto w miski. Wyparowały w szepcie. To był sygnał. Apollo przyjął ofiarę. W zamian mieszkańcy złożyli trzy obietnice. Nigdy nie przelewaj krwi w Elysion ani zwierzęce, ani ludzkie. Nigdy nie kłam w granicach wioski, nawet nie w myślach. Nigdy nie zabraniaj słońcu dotykać świątyni. Nigdy nie zamykaj dachu. Nigdy nie rzucaj cienia na ołtarz. Pakt nie był tylko symboliczny, był traktowany poważnie jako prawo żywe. Każdy, kto złamał jedną z tych obietnic, był proszony o opuszczenie wioski. A jeśli odmówił, znikał. Nikt nie wie jak, nikt nigdy nie widział, ale wszyscy wiedzieli, że to, co tam mieszkało, było starsze niż sama wioska. A co jest najciekawsze? Przez dziesięciolecia pakt był utrzymywany, a Elysion żył w pokoju, który wydawał się niemożliwy, jakby chronił go niewidzialny mur, którego żadne zło nie mogło przekroczyć. Ale każda historia z bogami ma swoją cenę, a wkrótce ktoś postanowi nie płacić. Zerwanie paktu. Czas mijał. Stary Talos zmarł, otoczony dziećmi i wnukami, i został pochowany u stóp świątyni, jak nakazywała tradycja. Wyrocznie, jedna po drugiej, tajemniczo znikały w górach. Mówią, że zostały wezwane przez samych bogów. Wieś, teraz większa, miała nowe twarze, nowe głosy i nowe kierownictwo. Jego imię brzmiało Nerix. Przybył z zewnątrz jako kupiec i stopniowo zyskiwał szacunek młodszych dzięki swoim nowoczesnym ideom, ostrym przemówieniom i dobrze ukrytej ambicji. Kiedy starsi zaczęli umierać, objął stanowisko przywódcy rady. I wtedy właśnie zaczęły pojawiać się pęknięcia.
Nerix był sceptyczny. Powiedział, że Solar Gaze to po prostu dobrze wykonana architektura, zbieg okoliczności światła, że śpiewy wyroczni to tylko teatr, że pakt to strach przebrany za tradycję. Nie ma bogów czuwających nad zapomnianą wioską, tylko ludzie bojący się własnej przeszłości, powiedział głośno na placu. W roku suchym, gdy zbiory były mniejsze, Nerix wykorzystał okazję, by zasiać wątpliwości. Gdzie są teraz bogowie? Krzyknął. Czy nie znudziła im się gra w ofiary? Czy to nie my trzymamy tę wioskę razem? Wielu słuchało, niektórzy się zbuntowali, inni milczeli, bojąc się ech bluźnierstwa. I wtedy nadeszła decyzja, która zmieniła wszystko. Nerix rozkazał zamknąć dach świątyni. Rozkazał umieścić drewnianą konstrukcję nad otworem słonecznym pod pretekstem ochrony ołtarza przed deszczem. Rozkazał przerwać rytuał przesilenia. Powiedział, że nie jest już konieczny. Następnego ranka niebo pociemniało, ale nie jak zwykła chmura. Słońce wzeszło i zatrzymało się. I to, co było widoczne, było czymś niemożliwym, nietypowe zaćmienie. Światło zniknęło. I ciężka cisza zapadła nad Elysion, jakby świat wstrzymał oddech. Zwierzęta we wsi były zdenerwowane, psy wyły, kury walczyły w klatkach, dzieci płakały bez powodu, a samo drewno konstrukcji, która pokrywała świątynię, pękło sam. Nikt nie widział, kto to rozbił. Słyszeli tylko dźwięk, jakby coś walczyło w środku. Nerix zignorował to, zaśmiał się, ale tej nocy nikt nie spał, a w kolejnych dniach zaczęły się szepty. Ludzie mówili, że słyszeli głosy dochodzące z ołtarza, nawet gdy świątynia jest zamknięta. Pastor znalazł ich stada wszystkie martwe. Oczy zwróciły się ku niebu, jakby zobaczyły coś przed upadkiem. Chłopiec zniknął, a cienie, które wcześniej zniknęły w południe, teraz pełzali po ziemi aż do zapadnięcia zmroku, jakby nie chcieli już stąd wyjeżdżać. Pakt został zerwany, a bogowie się budzili. Klątwa odwróconego świtu. W dniach, które nastąpiły po zerwaniu paktu, Elysion nie było już takie samo. Cisza była nieustanna, a mieszkańcy mówili cicho, jakby bali się obudzić coś, co znajdowało się tuż pod ziemią. Ale najgorsze miało dopiero nadejść i nadeszło wraz ze świtem nowego dnia, albo lepiej, zurodzić się na odwrót. Pewnego szarego poranka pierwsi, którzy się obudzili, zauważyli coś złego. Niebo zdawało się wirować. Słońce, zamiast wschodzić na wschodzie, jak zawsze, jak wszędzie na świecie, wyłonił się z zachodu. Powoli, w absolutnej ciszy, urodził się tam, gdzie powinien był się znaleźć. A światło nie było złote. Było blade, zimne, jakby było światłem bez duszy. Starsi klęczeli na ziemi, niektórzy krzyczeli, inni po prostu płakali. Powiedzieli, że to było odwrócona zorza polarna, zjawisko wspomniane jedynie w zagubionych fragmentach starożytnych wyroczni, kiedy bogowie zwrócili się przeciwko ludziom i czas zaczął biec wstecz. A z każdym nowym świtem znaki stawały się coraz dziwniejsze.
Dzieci rodziły się z całkowicie czarne oczy, bez tęczówki, bez białka, bez koloru. A jednak mogli widzieć, ale nie mówili, nie płakali, po prostu patrzyli z nieruchomym spojrzeniem, które sprawiało, że nawet dorośli odwracali wzrok. Zwierzęta zaczęły uciekać z wioski. Konie, które nigdy wcześniej nie przeskakiwały płotów, skakały, jakby były ścigane. Ptaki nie lądowały już na dachach, a nocą rozpoczęły się śpiewy. Na początku były miękkie, jak echo daleko w lesie. Potem się zbliżyły. Głosy, które śpiewał zapomniane hymny, w języku, którym nie mówi żaden współczesny człowiek, ale który starsi rozpoznali jako ten sam, którym przed wieloma laty posługiwały się wyrocznie, i przyszli ze świątyni. Świątynia, której po zamknięciu nikt nie odważył się otworzyć. Nerix nadal próbował utrzymać porządek, ale jego oczy już pokazywały, że już nie spałem. Chodził po ulicach, mrucząc do siebie, rysując symbole na ziemi, patrząc do góry nogami w niebo. Zaczął mówić, że bogowie nie są źli, oni wracają, że odwrócenie to prawdziwy czas, że normalne światło to iluzja. Krótko po tym zniknął, bez śladu, tylko szept wśród mieszkańców wsi, że wszedł do świątyni i drzwi zamknął się sam za sobą. We wsi zapanowała panika. Niektórzy próbowali uciekać, inni modlili się cały czas. Ale gdy odwrócony świt się powtórzył, wyjścia z wioski zdawały się zmieniać miejsca. Znajome szlaki zniknęły. Drzewa rosły w miejscach, w których przez kilka dni nic nie było. I uczucie było takie samo. Elizjon był uwięziony, jakby został oddzielony od świata. Niektórzy mówili, że byli w tym samym miejscu. Inni myśleli, że już tam byli, w innym wymiarze, pod rządami czegoś, co nie było już Apolinem, albo przynajmniej nie tak jak wcześniej. A potem nadeszła ostatnia zbiorowa wizja. Słońce przestało wschodzić. Przez trzy dni panowała ciemność. A kiedy w końcu zapaliło się światło, nikogo innego tam nie było. Eksodus i zapomnienie słońce wróciło, ale wróciło źle. Szare, ciężkie światło, bez ciepła. Nie dawał światła, pokazywał tylko to, czego nie należało widzieć. Ściany świątyni były pokryte symbolami, których nikt nie pamiętał, by wyrzeźbił. Domy skrzypiały w nocy, a nieliczni pozostali mieszkańcy nie zwracali się już do siebie po imieniu, ponieważ wieś zaczęła ich tak nazywać. Głosy szeptały ich imiona przez sen. Inni wołali ich ze środka lasu, nigdy nie krzyczeli, zawsze mruczeli, a ci, którzy odpowiedzieli, już nie byli widziani. Wtedy najbardziej świadomi albo najbardziej zdesperowani próbowali uciec. Nie było żadnej drogi. Ścieżki, które kiedyś prowadziły do najbliższego miasta, teraz prowadziły powrót do świątyni. Jakby Elision składała się w sobie, próbując powstrzymać każdego, kto próbował odejść. Kobieta imieniem Teja postanowiła podążać za rzeką. Sama. Przez trzy dni i trzy noce szła, nie oglądając się za siebie.
I zatrzymała się dopiero, gdy światło znów stało się ciepłe i złote. Gdy spotkała ludzi, którzy mówili normalne rzeczy, o normalnych imionach, udało jej się wydostać, albo jak sama później powiedziała, wieś mnie wypuściła. Pierwszą relację napisała Teja. Po niej tylko trzem innym udało się uciec. Wszyscy mieli ten sam zagubiony wzrok, jakby wciąż słyszeli głosy. Każdy miał nieco inną wersję historii, ale wszyscy wspominali ten sam symbol, to samo zimne światło, ten sam dźwięk dochodzący z ołtarza. Raporty te przykuły uwagę badaczy. Lata później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku archeolog doktor Marcos Eliades odkrył u podnóża gór Tesalii ruiny pokryte roślinnością. Nie było żadnych tabliczek, żadnych nazwisk, ale w centrum, wśród białych kamieni popękanych przez czas, znalazł otwór podziemny pod zburzoną świątynią. W środku znalazł coś, czego nikt nie potrafił wyjaśnić. Ołtarz w nienaruszonym stanie, idealnie czysty, ze światłem świecącym bez żadnego widocznego źródła. I jeden stary pamiętnik zakopany pod ołtarzem, owinięty w skórę. Na nim jedno zdanie napisane wielokrotnie, jakby nabazgrane w pośpiechu drżącymi rękami. Nie odpowiadaj, jeśli wołają cię po imieniu. Oni pamiętają, nadal słuchają. Potem Eliades nigdy nie wrócił do Grecji. Władze zamknęły teren murami i znakami zakazu. Żadnej nazwy, żadnych oficjalnych zapisów. Żadne współczesne mapy tego nie zaznaczają. Drzewa zabrały to wszystko z powrotem, a wieś została zapomniana. Albo prawie. Najnowsze raporty i ostateczne ostrzeżenie minęły dekady, odkąd wioska Elision została oficjalnie zapomniana. Dokumenty zniknęły. Rząd nigdy nie potwierdził jej istnienia. Szlaki zostały zamknięte. Ci, którzy odważyli się szukać, zgubiłem się, dosłownie i w myślach, ale niektóre rzeczy nalegać na powrót. Na przełomie dwa tysiące dziewiątego roku grupa obozowiczów twierdziła, że rozbiła obóz w pobliżu lasu, w którym rzekomo istniała Elision. Byli to ciekawi młodzi ludzie, przyciągnięci lokalnymi plotkami. Powiedzieli, że chcieli udowodnić, że to wszystko był tylko mit. Zostali na trzy noce. W zeznaniach sporządzonych później jeden z nich, jedyny, który wciąż porusza ten temat, powiedział: drugiej nocy zobaczyliśmy światła. To nie był ogień, to nie była latarnia, to było złote. Jakby słońce przesuwało się przez drzewa, ale był wczesny poranek i ktoś był w tym świetle. Inny przypadek z dwa tysiące piętnastego roku. Włoski wspinacz zgłosił, że schronił się na polanie w środku burzy. Kiedy się obudził, zobaczył białe, okrągłe ruiny pokryte mchem. W centrum gładki kamień ze znakami, które wyglądały, jakby zostały wyrzeźbione wczoraj. Powiedział, że wyczuł czyjąś obecność. I piosenka, cicha, niemożliwa do usłyszenia, ale słyszalna. Zanotował lokalizację, ale kiedy wrócił z przewodnikami, aby mu ją pokazać, nie było już nic. Żadnego kamienia, żadnej świątyni, żadnej polany. A potem nadszedł najbardziej niepokojący przypadek. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku grupa niezależnych archeologów z obrazami satelitarnymi w ręku znalazła coś, co wyglądało na formację architektoniczną ukrytą w lesie. Nikomu o tym nie powiedzieli.
Po prostu poszli. Jeden z nich transmitował części wyprawy przez telefon komórkowy z przerywanym sygnałem. W ostatnim nagraniu wideo, nagranym w nocy, w tle słychać głos. Słaby, ale wyraźny. Leonidasie, Leonidasie, Leonidasie. Żaden z członków wyprawy nie miał na imię Leonidas, ale według zapisów tak miał na imię chłopiec, który zniknął w Elision. Pierwszy, który zniknął po zerwaniu paktu. Film kończy się nagle. Żaden z nich nie wrócił. A więc teraz, gdy już to wszystko wiesz, pytam cię, czy spałbyś tutaj? Elision może być tylko legendą, przesadą, jednym z wielu mitów, ale jeśli pewnego dnia przejdziesz przez góry Tesalii, a słońce wschodzi po złej stronie, a ktoś szepcze twoje imię, gdy nikogo nie ma, nie odpowiadaj, zamknij oczy i idź dalej, zanim wieś przypomni sobie, kim jesteś. Jeśli spodobała ci się ta historia, zasubskrybuj kanał. Co tydzień przedstawiamy wam mity, legendy i opowieści, które mogą być właśnie tym, a może nie. I pamiętajcie, nie każda ruina jest opuszczona. Nie każda cisza oznacza, że nikt nie słucha. Do zobaczenia w następnym filmie.